Jest pewna piosenka w Gumballu, która powodowała, że wszystkie osoby, które ją usłyszały, automatycznie dostawały minę zniesmaczenia. A na dodatek Gumball poprosił tą staruszkę tuż po tej jej piosence, żeby ona wyszła z galerii i poszła na policję im powiedzieć to samo, co mu powiedziała.
Proszę teraz wyjść z galerii, skręcić w lewo, pójść prosto na posterunek policji i powiedzieć tam to samo.
Za to mina Gumballa po ich spotkaniu naprawdę wiele nam tutaj mówi. I z całą pewnością ani on, ani Darwin nie byli radośni z tego ich spotkania. A ta staruszka od samego początku wydawała im się być dosyć podejrzana. W końcu chodziła po galerii bez jednego buta. Do tego miała potarganą i brudną sukienkę. Również sposób, w jaki wystaje jej koszulka, mógłby nam sugerować, że ona ma jakąś przepuklinę. No i oczywiście ma fryzurę dosłownie taką, jakby dopiero co wstała. Za to jej zachowanie pozostawia tutaj wiele do życzenia. Tak więc jeszcze zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby pomóc nam budować największe grono fanów animacji. I ruszajmy już do teorii, która lepiej nam rzuci światło na to, z kim w tym odcinku mieli do czynienia Gumball z Darwinem. Odcinek, w którym pojawia się ta dziwna staruszka, nazywa się Szkolenie. Sam odcinek polega na tym, że Larry chciał nauczyć Gumballa oraz Darwina, że trzeba się uczyć i nie chodzić na wagary, po to, żeby następnie skończyć szkołę i znaleźć dobrze płatną pracę. Oczywiście Gumball stwierdził, że on wie lepiej i następnie chciał się z Larrym zamienić na pięć minut, żeby on sobie w tym czasie odpoczął. No i oczywiście wyszło to im tak, że oni musieli wszędzie skakać po mieście, tak samo jak to robi Larry, gdyż Larry jest osobą, która obsługuje wszystkie niskopłatne prace w świecie Gumballa i do tego on to wszystko robi jednocześnie. W każdym razie, kiedy oni sobie tak skakali po różnych pracach, nagle usłyszeli głos staruszki, która prosi o pomoc. No i wówczas znaleźli się w centrum handlowym. Następnie ona ich poprosiła o pomoc w szukaniu małego Timiego. W tym też momencie wszystko było jeszcze jak najbardziej w porządku, gdyż często zdarza się tak, że dzieci oddalają się od swoich rodziców w różnych sklepach i później obsługa sklepu pomaga im ich szukać. Następnie staruszka opisała, jak wygląda ten jej mały Timmy i to następnie sprawiło, że nasze postacie wpadły w lekkie zakłopotanie, gdyż ona im powiedziała, że ten rzekomo mały Timmy jest jej wysokości, do tego waży sto kilo, jest rudy oraz ma wąsy. No i patrząc się na tą staruszkę oraz ten jej opis, można by było sobie w pierwszej chwili pomyśleć, że ona ma demencję i tak naprawdę to właśnie ona się zgubiła i nie wie, gdzie jest, a nie rzekomy jej mały Timmy. Przez to też ten odcinek jakoś zawsze wydawał mi się być jak najbardziej takim normalnym odcinkiem, ale nigdy wcześniej oglądając ten odcinek nie wsłuchiwałem się w tą piosenkę, którą ta staruszka chciała, żeby oni zaśpiewali po to, żeby znaleźć jej małego Timiego.
Piecz ciasto, co żeberko ma w środku.
Piecz ciasto, które ma żeberko w środku.
Piecz ciasto, co żeberko ma w środku.
Nie wiem, czy znacie jakiś przepis na ciasto, które ma wewnątrz siebie żeberko, no ale wiecie, na grillu bądź w restauracji czasem się je żeberka wieprzowe albo wołowe, w jakimś sosie barbecue albo jakimś słodko-kwaśnym. Ale te miny tych ludzi ewidentnie tutaj nie wyglądają tak, jakby to było najbardziej zwykłe danie w Elmore.
A smak twoich rąk niech doprawi je słodko.
A smak twoich rąk niech doprawi je słodko.
A Smak twoich rąk niech doprawi je słodko.
W pierwszej chwili pomyślałem, że skoro ta pani wygląda na taką dosyć brudną, to może tutaj chodziło o smak ciasta zrobionego brudnymi rękami. No ale w zasadzie jak smak twoich rąk ma się do ciasta, w którym jest żeberko? No w zasadzie to nijak. A patrząc na miny ludzi w sklepach, którzy musieli słuchać tej piosenki przez głośniki, można by było tutaj pomyśleć, że im dłużej ona trwa, to tym są oni nią bardziej zniesmaczeni. Kończy się ona tym, że pojawiają się tutaj słowa, że twój syn ma już brzuszek zapchany, który jest masłem oblany i rumiany.
Masłem oblany i bardzo rumiany.
I wiecie co, to nie brzmi za dobrze, oj nie. A jeszcze jak dodamy do tego, że ona mówi im, że ostatni raz widziała Timmy'ego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i to do tego w Nowym Jorku, a nie w tym centrum handlowym, w którym oni się teraz znajdują, to nie ma co się dziwić, że Gumball z Darwinem mieli takie miny.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym?
Konkretnie w tym sklepie?
Nie, w Nowym Jorku.
I w sumie to nie tylko oni, ale dosłownie każdy, kto się w tym centrum pojawił i musiał słuchać tego ich utworu. O dziwo, to po tej piosence faktycznie pojawił się Timmy, ale tylko spójrzcie na niego. Miał on na sobie gacie, spod których wystawały getry. Do tego był on jednocześnie łysy, ale i też miał na sobie gęste rude owłosienie. Do tego miał on dwie różne ręce i na sobie miał on top z kamizelką wędkarską. A jak tylko spotyka on tą swoją niby mamę, to zaczynają się oni szturchać swoimi paluchami. I z jednej strony to by nam wyjaśniało tą piosenkę, no bo niby jego wygląd zgadza się z tym, co mogliśmy usłyszeć w jej opisie, przez co w zasadzie taka piosenka faktycznie na niego podziałała. Ale z drugiej strony ona ostatni raz go widziała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, w Nowym Jorku.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym?
Konkretnie w tym sklepie?
Nie, w Nowym Jorku.
I po piosence z takim tekstem nagle on się pojawił w tym samym centrum co ona? No nie powiecie mi, że to nie jest dosyć ciekawe. A tym bardziej, że to jeszcze nie jest koniec sceny z tą staruszką. Ona mówi naszym bohaterom, że chciałaby szmaciany worek, do tego kij baseballowy oraz oposa, bo jej synek jest głodny.
Szmaciany worek, kij bejsbolowy i oposa.
Jeżeli nie wiecie, co daje takie połączenie, to ja może w takim wypadku was nieco nakieruję. O co tutaj chodziło? Otóż macie oposa, którego wsadzacie do worka. No i następnie taki worek na przykład możecie przerobić sobie na piniatę. No i jak wiadomo, z piniaty wysypują się cukierki, ale również na przykład w niedzielny obiad możemy sobie zjeść mielonego, który myślę, że wiecie, z czego jest zrobiony. No i w zasadzie tej pani chodziło o takiego mielonego, tylko nieco innego, bo z zawartości piniaty. No i naprawdę nie ma co się dziwić, że Gumball wysłał później tą staruszkę na policję, po to, żeby ona im tam powtórzyła swoją piosenkę oraz to, co ona chce kupić. Jednakże to, co my tutaj widzimy oraz te słowa jej piosenki oraz to, co ona ogólnie tutaj mówi, mi się mega nie łączy. Tak więc postanowiłem poszukać, co się takiego wydarzyło w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Otóż dowiedziałem się, że w latach siedemdziesiątych oraz osiemdziesiątych w U S A dochodziło do masowych porwań na terenach centrów handlowych. I właśnie dlatego nawet powstał specjalny kod, który nazywał się Kod Adam, który to ma sprawić, że wszystkie firmy, sklepy i inne tego typu miejsca mają specjalne procedury oraz potrafią szybko i skutecznie reagować na sytuacje związane z zaginięciem.
Tak więc prawdopodobnie małego Timmy'ego spotkał właśnie taki los w Nowym Jorku. Natomiast przez to, że ona zachowuje się tak, jakby nie do końca ogarniała, co się wokół niej dzieje, to można sądzić, że ta jej piosenka faktycznie dotyczyła kanibalizmu. A ten niby jej Timmy to tak naprawdę jest jakiś gościu, który się za niego podaje. I oboje robią sobie mielone z różnych rzeczy, gdyż ta cała scena nam się tak bardzo nie łączy, że można byłoby faktycznie sądzić, że tutaj doszło do takich rzeczy. No ale dobra, bo to są dosyć mocne słowa. Tak więc czy w świecie Gumballa jest coś takiego w ogóle możliwe? Otóż musimy się przenieść do odcinka Kartofel, gdyż właśnie w tym odcinku dowiadujemy się tego, że Darwin ma wielki problem z ziemniakami, a dokładniej mówiąc to on naprawdę je uwielbia jeść, pod każdą postacią. No i w tym odcinku również pojawia się Idaho i myślę, że chyba każdy tutaj wie, czym on jest.
Kartoflego!
Jednakże mimo tego, że on by nam tutaj potwierdził naszą teorię, to jednak mimo to on nam tutaj mówi, że w Gumballu jest inna odmiana ziemniaków, które to właśnie mieszkańcy Gumballa jedzą.
Nie należy do kartofli, które je się na stołówce. Uważacie, że wszystkie kartofle się je?
A on tak czy siak nie zjada ziemniaków, bo mu nie wolno. Jednakże czy są postacie w Gumballu, które takie rzeczy jedzą? Otóż jak najbardziej. I żeby to potwierdzić, musimy przenieść się do nieco innego odcinka, w którym to jasno możemy zobaczyć to, jak hot dog zjada innego hot doga.
Pychota.
Takich przypadków w Gumballu jest znacznie więcej, bo choćby pan policjant potrafił na całej służbie zjeść całe pudełko donatów, będąc przy tym jednocześnie donatem.
E, pilna sprawa, ogłaszam kod zero. Zostało mi zero ciasteczek, jadę do ciastkarni.
Prawdopodobnie nigdy się tego nie dowiemy, co zaszło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Nowym Jorku. Jednakże ewidentnie ta staruszka ma coś ze swoimi uszami. A co wy o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać w komentarzach oraz zostawcie też tutaj łapeczkę w górę. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.